Cebulka, cebulka, okrągła jak kulka, buraczka złapała, potańcować chciała. Buraczek, buraczek miał czerwony flaczek, z cebulką tańcował, nóżek nie żałował.
Dożynki to nasza najpiękniejsza narodowa tradycja. Na przestrzeni wieków obrzędy dożynkowe zmieniały swój charakter. Jednak tak dawniej, jak i dziś, dożynki są ważne dla wszystkich, bo przypominają, że to właśnie dzięki ciężkiej pracy rolnika codziennie na stoły w naszych domach trafia chleb.
Ja przede wszystkim dzisiaj chciałem podziękować wszystkim naszym tarnobrzeskim, nie tylko tarnobrzeskim rolnikom za ten ciężki trud, za tą ciężką pracę, często niedocenianą. I życzę przede wszystkim nie tylko rolnikom, ale też państwu, bo jestem zbudowany, jak licznie dzisiaj państwo przybyliście na to święto. Warto takie uroczystości robić na osiedlach podmiejskich, warto robić takie osiedla na Sobowie. Ja powiem tak, że jestem bardzo zbudowany atmosferą Sobowa. Jesteście państwo wyjątkowym osiedlem i życzę państwu tego, żebyście państwo tego nie zmarnowali, bo mamy się, praktycznie pozostałe osiedla mają się od państwa czego uczyć.
W osiedlu serdecznie witamy, do wspólnej zabawy pięknie zapraszamy. Najcieplej witamy pana prezydenta, dziękować gotowi, że o nas pamięta. Najcieplej witamy pana prezydenta, dziękować gotowi, że o nas pamięta. U naszych sąsiadów roku poprzedniego obiecał nam przecież zrobić coś dobrego. Zabrał nawet z sobą ściągawkę ogromną żalami naszymi, no i prośbą skromną. Zabrał nawet z sobą ściągawkę ogromną żalami naszymi, no i prośbą skromną. Jak widzimy dzisiaj słowa dotrzymuje, dlatego w Sobowie każdy go szanuje. Dziękujemy bardzo, panie prezydencie, co już pan wyczytał i zrobił w prezencie. Wszystkim nam zależy, byśmy lepsi byli i we wszystkich trudach zawsze zwyciężyli. Wspólnymi siłami z pomocą sponsorów altankę kończymy bez większych oporów. Wspólnymi siłami z pomocą sponsorów altankę kończymy bez większych oporów.